Witam wszystkich serdecznie, z tej strony MiqT. Właśnie jestem po testach publicznych 9.7, gdzie mogłem sobie pojeździć na nowych pojazdach francuskich, plus sobie przetestowałem za pomocą kolegi z klanu mapkę, która zostanie dodana właśnie w łacie 9.7, ale tak szybko, żeby nie przedłużać w praktyce, zaczynamy od czołgów francuskich. Oczywiście poziomy 2, 3, 4 naprawdę nie są godne uwagi, zwykłe lajciki, którymi można poszaleć na polu bitwy, zbytnio się nie wyróżniają. Dopiero, oczywiście dla mnie, i to będzie na pewno <laughs> creme de la creme tego filmiku, najlepszy, jaki czołg do tej pory grałem, piąteczka francuska, czyli tak zwany Renault G1, albo jak to jest nazwany w grze G1R. Bardzo sympatyczny czołg, nie wiedziałem, że tak fajnie będzie mi się nim grało. To jest oczywiście czołg średni, piątego tieru. Czym się wyróżnia? Dlaczego tak się w nim zakochałem? Otóż G1R ma do wyboru dwa działka. Pierwsze to jest GUN 75, czyli działko 75 mm, które się montuje m.in. w BDR-ze, G1B, w LC Bis i Sarlu, który był wcześniej. Zwykłe standardowe działko 75 mm, średnie obrażenia 100 na penetracji, 110 na penetracji 100, ale moją uwagę przykuło to drugie działo, które możemy wybrać na piątym tierze, 105 mm, kod MLE 1934. Jest to tak zwany troll. Penetracja 53 na HE-kach, obrażenia, uwaga, 410, więc taki przykład LC, LC AMX potrafi nam zejść na strzał. Dodatkowo ma pociski hit, przepraszam, jako pociski goldowe. Tam macie penetrację 104 na damage 350, też nie jest źle. Ładujemy dosyć w miarę szybko, jest 6 pocisków na minutę bez żadnych dosyłaczy, więc mamy co 10 sekund ładowanie. To wystarczy, żeby sobie poszaleć na polu bitwy. Jest w miarę mobilny. Średnia prędkość tego czołgu do przodu, oczywiście na topowa 40, obrót 30, pancerz po 60 z każdej strony, zarówno na wieżyczce, jak i na kadłubie, ale tutaj nie ma co się spierać, jeśli chodzi o pancerz, ponieważ tym musimy sobie pojeździć naokoło, zajechać takiego delikwenta od tyłu i strzelić mu potężną bułę właśnie w tyłeczek. Naprawdę sympatycznie mi się tym czołgiem grało właśnie na trollu. Polecam wam serdecznie, jeśli będziecie mieli możliwość zagrania tym czołgiem, na pewno zamontujcie sobie na początek trolla, potem że możecie ewentualnie zmienić na 75, ale polecam wam zabawę na trollu, jest naprawdę świetna, świetnie się bawiłem i nawet Kij z tym, że ginąłem po chwili od tych ruskich szmat, które tam ich pełno na tym serwerze testowym. Zabawa była przednia. Kolejny czołg, dziewiąty tier, oczywiście nowy Magic AMX-30 prototyp. Myślę, że tutaj szału nie ma. Ogólnie te wszystkie medy, jakie teraz nowe wychodzą, moim zdaniem, to są robione na jedno kopyto. STB, Leopard 1 teraz AMX 50, 30B. Dla mnie to są takie same czołgi tak naprawdę. Co nie zmienia faktu, że bardzo sympatycznie się nimi gra. Dziewiątką mi się grało dużo lepiej niż dziesiątką. Zamontowane tutaj działo 105 mm, MLF F1, 260 penetracji na 390 obrażeń. To wystarcza, żeby sobie nastukać damage. Ja nawet nie wiem kiedy pograłem naprawdę pół bitwy, bo zginąłem marnie, ale nastrzelałem 2100 chyba za 5 czy za 6 strzałów. Więc naprawdę to działko jest bardzo, bardzo sympatyczne, tym bardziej, że penetracja 260 nie jest taka tragiczna. Na goldzie macie 320, więc można sobie poszaleć. Pancerz oczywiście pomijalny, 80, 30, 30 to jest kadłub, wieżyczka 80, 40, 30. Więc tutaj nie możemy polegać właśnie na pancerzu, tylko na swojej mobilności. Do przodu 65, obrót 36. I moim zdaniem jakoś takie moje wewnętrzne odczucie jest takie, że ten czołg jest, ta dziewiątka jest dużo bardziej mobilna, bardziej ruchliwa niż ta dziesiątka. Nie wiem czemu, może na taką mapę trafiłem, gdzie były jakieś większe opory gruntu, ale tą dziewiątką mi się grało dużo bardziej sympatycznie. W każdym razie fajnie, że coś nowego wprowadzili, zawsze jakiś nowy med do linii, do wyboru, więc można sobie poszaleć i jakieś większe urozmaicenie, nie tylko magazynki, ale i normalny medzik, który się przyda na polu bitwy. Z dziewiątki oczywiście możemy od razu pójść do dziesiątki, AMX 30B, zamontowane działo 105 mm, czyli to samo co jest w poprzednim czołgu, dziewiątce, średnie obrażenia 390 na penetracji 260, na goldzie 320. Czym się różni tamten czołg ten czołg od poprzedniego? Ma o 5 mm <laughs> większy, grubszy pancerz boczny kadłuba. No i ta troszeczkę chyba z prędkością, z tego co pamiętam, to się wyróżnia. Nie, prędkość jest taka sama, więc praktycznie dużych różnic nie ma. Jest szybszy, jeśli chodzi o obrót, ma 48 stopni na sekundę obrotu, dziewiątka ma tych stopni 36, więc faktycznie to może być różnica. No i oczywiście punkty życia, dziewiątka ma 1650, dyszka już prawie 2000 bez setki, więc jak najbardziej sympatycznie. Ogólne moje wrażenia, jeśli chodzi o nowe czołgi francuskie, od piątki, piątka, dziewiątka, dziesiątka, Jest co wybierać, jest czym grać, polecam wam serdecznie, poczekajcie sobie, aż te czołgi wejdą do bitwy, czyli w łacie 9.7, ewentualnie sobie ściągnijcie klienta, bo można sobie jeszcze pograć spokojnie na tym serwerze testowym, nie ma szału, tylko uważajcie na ruskie szmaty, ponieważ ich tam pełno jest, jak widzą przy niku EU, to nieważne, czy tej przeciwnej drużynie, czy swojej, i tak do was napieprzają, więc trzeba uważać, ale ogólnie sobie potestujcie. Jeśli ktoś grał Leopardem, ewentualnie Japończykami, to będzie się czuł jak w domu. Te czołgi są naprawdę sympatyczne i ładnie strzelają. A piątka, moim zdaniem, genialna na trollu. Ok, to tyle było, jeśli chodzi o czołgi. Nie chcę, żeby ten odcinek był zbyt długi, więc teraz szybkie, szybkie omówienie nowego trybu, jaki ma wejść, jeśli chodzi o bitwy drużynowe. Jak wiecie, są małe zmiany. Ogólnie miało być tak, że będziemy mieli zaraz wybór. Jeśli będziemy chcieli sobie stworzyć bitwę drużynową, to albo stworzymy normalną bitwę losową, albo musimy do jakiejś dołączyć, a ewentualnie teraz powstaje nowy tryb, tryb rankingowy. To będzie taka, się będzie różniło tym od zwykłych bitew drużynowych, że skład praktycznie będzie taki sam i w czasie naszych zabaw nasze postępy będą odpowiednio punktowane, będziemy mieli mieć odpowiednie miejsca w rankingu, który teraz macie na ekranie przykładowym. Widzicie oczywiście same ruskie szmaty, ale oczywiście nikt żadnej nie ma drużynki EU, ale to jest kwestia czasu. Po jakimś tam czasie, podejrzewam, że będzie miesiąc albo jakiś tam inny okres, nasze wyniki będą zerowane i cała zabawa się zacznie od początku. Oczywiście pewnie będą jakieś nagrody, ale jeszcze nie wiem jakie, nie ma nic podane na ten temat. Na razie wiemy, że będzie ranking, że nasze postępy będą punktowane, będziemy zdobywać odpowiednie punkty, nagrody za to i to tak ma wyglądać. Taki mini ESL, tylko że w wersji wotowskiej i bez żadnego umawiania się, tylko po prostu wchodzimy do bitwy z ustalonym wcześniej składem, który będzie chyba wcześniej już na sztywno dobrany. Czyli te osoby, które się zapiszą do grupy, będą musiały grać w tej grupie, ewentualnie pewnie będą jakieś osoby zastępcze, jak to są w turniejach Wargamingu i tak będziemy sobie zdobywać dodatkowe profity właśnie z bitew drużynowych. I na koniec, tutaj dużo nie ma co do opowiadania, mapka, którą przejechałem razem z kolegą z klanu, dzięki za pomoc. Ogólnie sam zamysł mapy naprawdę fajny. Wreszcie normalna, otwarta mapa, na której będzie można pograć zarówno normalnymi czołgami, jak i artylerią. To jest dla mnie ważne oczywiście. Arta będzie mogła tutaj się wykazać. Sama mapka bardzo sympatyczna. Dzieli się praktycznie na dwie części. Plaża, do której jest strome zjazdy, trzy są zjazdy dokładnie do tej mapki po lewej stronie.
do której będzie pewnie jakieś tam rasze będą prowadzone, plus otwarta połać terenu na środku z niewielkimi wzniesieniami, plus oczywiście jedno takie większe wzgórze plackowate, które macie na środku mniej więcej w kwadracie E7, E8. To jest taka większa wyżynka. Reszta są takie dosyć taki falisty ten teren, plus sporo przeszkód w postaci domków, różnych bunkrów, więc myślę, że jak najbardziej tą mapką na tej mapce będzie można sobie tutaj pograć do woli. Świetna dla medów, dobra dla czołgów ciężkich, dla TD-ków może niekoniecznie, bo nie ma za bardzo gdzie się chować, gdzieś żadnych krzaczków, chociaż na pewno się jakieś miejscówki znajdą, więc nie będzie tragedii. Lighty się poczują jak w domu, będą mogły fruwać sobie wszędzie jak chcą, no i oczywiście artyleria też pogra, więc jak najbardziej Wargaming, good job, dobra robota, fajna kwestia, fajna sprawa. To tyle, jeśli chodzi o serwer testowy. Teraz zmykam robić odcinki na Wielką Bitwę Powtórek, Great Randoms Battles. Medy wchodzą w poniedziałku, pamiętajcie, śledźcie zmagania. Pierwsze nagrody zostały rozdane w lightach, teraz pora na medy. Wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się ciepło. Jest poniżej 10 minut, odcinek wyszedł, nie będzie gadania, że jest za długi. Okej, trzymajcie się ciepło, cześć!